Cześć wszystkim, Bartek Muzaj z tej strony, z blogu Piwo Tok. Zaprezentuję Wam dzisiaj recenzję piwa, które w pewnym stopniu powinno odmienić naszą scenę craftu. Oto Sacrum Behemoth, piwo od browaru Perun. Piwo jest dedykowane y, polskiemu zespołowi pagan metalowemu, death metalowemu Behemoth. Y, no, zespół na pewno osobom, które nie są związane z muzyką, kojarzy się z osobą Nergala, czy też to z historii z procesów sądowych z, wi- z wiadomych względów, czy też prowadzenia y, pewnych show telewizyjnych. Mm. Mam tutaj piwo w stylu Belgian I P A. Y, do szczegółów zaraz chwilkę dojdziemy, ale najpierw tak. Y, związki piwa i rocka, metalu no, są powszechnie znane. Y, parafrazując, piwo to <laughs> najlepsza używka. Nieodłączną, nieodłącznym elementem prawie wszystkich koncertów jest dobre piwo. Inaczej, piwo. I teraz zmieńmy świat, żeby było to dobre piwo. Tutaj, mam nadzieję, stoi przed nami świetne piwo, a przynajmniej bardzo dobre. Browar Perun do tej pory nie zawodził, wydaje, wydaje naprawdę bardzo dobre piwa. Autorem wszystkich receptur, z tego co wiem, jest Adam Czogala i robi naprawdę świetną robotę. Na szczególne uwzględnienie według mnie zasługuje ich Fest, ich Dulkenweizen też jest naprawdę niezły. Orzechowy Gaj, czyli brązowy porter, mua, świetny. I mam nadzieję, że Behemoth Sacrum nawiąże do swoich wybitnych poprzedników. Ale wracając do tematu. Piwo jak to piwo, rock jak to rock, metal jak to metal. Mają punkty zwrotne. I takie związki, czyli tworzenie piwa dla poszczególnego zespołu, miały już kilka razy miejsce w historii. Na pewno ludzie ze sklepowych spółek kojarzą piwa dedykowane zespołu A C D C. Piwo nie jest, nie jest aż tak wybitne, ale zespół zajebisty. Trooper, czyli Extra Strong Bitter dla zespołu Iron Maiden, czyli popularny Trooper. Oprócz tego ostatnio na polskiej scenie craftu pojawił się American I P A od browaru Reden dla zespołu J D Overdrive, Kindness, Kindness of Ales. Z tego co pamiętam, tak się nazywało. Było to całkiem przyjemne, troszeczkę karmelowe, ale ogólnie zostawiające po sobie bardzo dobre wrażenie I P A. Tutaj mamy coś podobnego. Browar Perun i zespół Behemoth nawiązali taką współpracę, że mają powstać trzy piwa.
Pierwsze Sacrum, drugie Profanum, trzecie Heretyk. Nazwy piw nawiązują troszeczkę do książki wywiadu rzeki Nergala Sacrum Profanum. No i pierwsza część Sacrum, czyli coś świętego. Tutaj mamy Belgian I P A, czyli piwo powinno być słodkie, przyjemne, relaksujące. Zapowiedziano już drugie piwo, które ma się pojawić na koniec czerwca lub na początek lipca, nie pamiętam dobrze, ale będzie to Profanum, trzynastka, Black I P A. No, trzynastka może aż tak mnie nie jara, ale jeżeli patrzymy, że będzie to takie session Black I P A, idealne na lato, to na pewno spróbuję. I ostatnim piwem ma być Heretyk, wydany na jesień. Niektórzy blogerzy posunęli się do teorii, że będzie to R I S i wystarczyłby jakiś Double Black I P A w stylu Camby Bavaria. Nie mam aż takich wysokich oczekiwań, ale zobaczymy, co będzie. Jak będą dwie I P y, to może być też trzecia. Teraz kilka szczegółów dotyczących piwa. Oczywiście mm, browar Perun. Tradycyjnie bardzo ładna etykieta. W ich stylu mamy gołąbki pokoju. O, gdybyśmy mogli zobaczyć. Albo jak wyciągniemy korek, to pokażę. Yy, historia o piwie. Mm, jasne piwo w stylu belgijskim z dodatkiem australijskich chmieli na zimno. Yy, chmielony, chmielowy aromat egzotycznych owoców, mango, ananas, marakuja, zbalansowany słod-, yy, słodową słodyczą oraz owocowo-estrowymi nutami. W smaku złożony intensywny chmiel, słodkawość, owoce oraz delikatna pieprzowa pikanteria. Goryczka umiarkowana, zapewniająca sesyjność. Receptura i wykonanie Adam Czogala. Skład: woda, słody jęczmienny, pszeniczny i płatki owsiane, żeby dodać piwu aksamitności, chmiele, drożdże górnej fermentacji. Z tego, co znalazłem na stronie, drożdże to T pięćdziesiąt osiem i chmiele. Użyto bardzo ciekawych chmieli według mnie. Na goryczkę mamy Jungę. Yy, oprócz tego pojawiają się chmiele Summer. Jest to australijski chmiel aromatyczny, zapewniający właśnie takie odczucie ananasa, mango. Equinox czy Equinox, zależy czy ktoś woli z łaciny, czy tak bardziej z angielskiego to wymówić, yy, który jest chmielem uniwersalnym. Yy, docelowo powinien być pomiędzy czternaście i pół a piętnaście i pół alfa kwasów. Yy, obecne wersje sprzedawane, jak sprawdzałem na niektórych stronach sklepów zapewniających bieżące dostawy chmielu, to trzynaście przecinek jeden alfa kwasów. I aromatycznie wrzucono też australijski chmiel Ele.
Equinox powinien zapewnić aromat porzeczek, mango, ananasów. Do tej pory udało mi się wypić chmiel Equinox, z tego co wiem, tylko w Kinki. Jest nowa warka Kinki Ale od Ale Browaru, Jezu, od doktora Brew. Nie powalała na kolana, więc mam nadzieję, że tutaj odczuję moc tego chmielu. Jakoś też ostatnio się składało dziwnie, że sporo, sporo, sporo tych takich słodkich aromatów. No cóż, jeszcze dzisiaj było przecież pite piwo Krzyż Południa, Southern Cross, nowozelandzki chmiel, cytrynowy, trochę żywiczny. Kilka dni wcześniej była Azacca, teraz będzie Equinox, Summer, L i Junga, czyli jeden chmiel amerykański, Equinox, dwa chmiele australijskie, L i Summer i jeden chmiel polski Junga na goryczkę. Data przydatności siódmego listopada dwa tysiące piętnastego, czyli świeżo po rozlewie. Piwo kupione w piwnicy we Wrocławiu. piętnaście plato, sześć przecinek dwa alkoholu. Czyli piwo powinno być dosyć pewne, dosyć słodkawe. Taka rzecz jest obiecywana. Zobaczymy, jak będzie. Aromat jest słodkawy, ale niezbyt intensywny. No, trzeba, trzeba troszkę się nawąchać, żeby wyczuć poszczególne nuty. Przelewamy do szkła. Wygląd. Piwo jest bursztynowe, no nawet wchodzące w miedziane. Miedziane, bursztynowe, no coś takiego. Yy, Mocno opalizujące. Z tego co widzę, nie dzieje się nic szczególnie złego, nie unoszą się ani pozostałości białkowe. Nie ma też żadnych warkotki z chmielu. Drożdże też nie są widoczne, więc widoczne, wizualnie jest całkiem nieźle piana. Przybrudzona biel taka szarawa, średnio i drobno pęcherzykowa. No i chyba będzie ładnie oblepiać szkło. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Aromat. Yy, słodkawy. Jest mango. Jest melon według mnie. Oj tak, jest bardzo dużo melonu. Mhm. Tak, zdecydowanie melon. Może trochę ananasa i przyjemna nuta pieprzowa. Yy, teraz nie pamiętam, czy to od Eli, czy od Summer, ale któryś z tych dwóch chmieli powinien dać właśnie taką lekko pieprzową, korzenną nutę. Zapach w porządku. Przejdźmy do degustacji. Wasze zdrowie. Mhm. Dobrze. Yy, przechodząc do konkretów w zakresie smaku. Piwo jest dosyć nisko wysycone, średnio ku niskiemu, mm, aksamitne w smaku, przyjemnie głaszcze podniebienie, jeżeli też mówimy o wysyceniu, więc jest całkiem dobrze. Mm, goryczka. Goryczka nasuwa raz na sobą wspomnienie takich tropikalnych owoców, czyli jest, ta, jest to mango, jest ananas, ale mm, czy jest lekkie zaleganie? Muszę sprawdzić. Nie. Goryczka zupełnie nie zalega, ale pozostawia taką delikatną, przyprawową nutę po smaku. Jest czyli całkiem przyjemnie. Piana, jak widzę, dosyć istotnie się zredukowała do drobnego kożuszka na powierzchni płynu, ale, ale zdobi szkło, więc wizualnie nie jest źle. O, to jest kolejna rzecz, którą chciałem pokazać. Kamera złapie. Logo, maskotka browaru Perun. Perun. Browar Perun oczywiście nawiązuje do mitologii i wierzeń Słowian. No i podobnie zespół Behemoth no też jest określany jako taki pagan metal, więc no, ich współpraca jest dosyć, dosyć znamienna. Yy, powiem tak.
Ostatnio widziałem faceta w koszulce z logiem Peruna i chcę taką mieć. Naprawdę genialne, proste, no, przywodzi na myśl taką potęgę słowiańskich bóstw Peruna i no, ekstra. No szczególnie, że ostatnio oglądałem Wikingów, więc Odyn, Perun, podobne klimaty. Piwo jest dobre, nie jest... Nie powiedziałbym, że jest wytrawne, idzie troszeczkę pod słodkość, jest dobrze zbalansowane, goryczka jest punktowa, niezbyt wysoka, nie jest akurat podana nigdzie na etykiecie, ale obstawiałbym, że jest to jakieś pięćdziesiąt I B U, coś koło tego, fajnie ukryte przez słodowość. Nie ma, nie ma na szczęście zalegającego nieprzyjemnego karmelu, więc jak najbardziej godne polecenia. I teraz kwestia, dlaczego uważam, że to piwo jest bardzo ważne dla rozwoju polskiego kraftu. Zespół Behemoth, wielokrotnie nagradzany, mający w Polsce rzeszę fanów i na świecie. Fani tego zespołu będą chcieli wypić to piwo. Wypiją Sacrum, wypiją Profanum, zobaczą Heretyka. I to jest naprawdę niesamowita rzesza ludzi, którzy będą mieli możliwość wziąć porządne szkło, usiąść, nalać, powąchać, skosztować, podzielić się wrażeniami ze znajomymi, z przyjaciółmi i powiedzieć: świetne piwo. Na ten, na ten sposób uważam, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, która może wydarzyć się polskiemu kraftowi, czyli y, związanie piwa rzemieślniczego z taką mocną marką jak Behemoth. No i szczególnie, że piwo jest naprawdę dobre. Niczego nie urywa tak naprawdę. Przygotowałem sobie karteczki z ocenami i wystawię tą ocenę. Behemoth dostaje ode mnie solidne siedem na dziesięć. Jest to naprawdę fajne piwo. Są belgijskie nuty. No, czy są belgijskie nuty? No może, może, może belgijskie nuty właśnie troszeczkę podchodzące pod y, tą słodowość, ale jeżeli mówimy o tym jako I P A chmielonym, chmielonym nowofalowymi chmielami, jest naprawdę dobrze. Wszystkim osobom, które do tej pory nie miały związku z kraftowym piwem, zdecydowanie polecam. Bardzo fajne piwo, żeby zacząć przygodę z kraftem. Pamiętajcie, to był Piwotok, Bełkot szaleńca. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy mówiłem prawdę, musicie spróbować. Behemoth Sacrum. Trzymajcie się, cześć.